Witam wszystkich, z tej strony Mechatroniczny Fan Anime. O dziwo to i tak się dziwię, że jest odcinek na środę. Miało nie być. Generalnie przypominam, że jak mi dacie 5 łapek w górę, to będzie ten dodatkowy filmik do następnej środy. 5 łapek w górę do niedzieli jakby co. A myślałem, że mnie nie będzie z tego powodu, ponieważ byłem w pracy na kostce brukowej. I teraz myślę, że wam nieco o tym poopowiadam, bo oj, działo się, oj, dużo się działo tam. Byłem w sumie, czekajcie, ile to ja przerobiłem na tej kostce brukowej? 5 dni i chyba nie wrócę do tego. Chociaż jeszcze się zastanawiam, bo jednak, wiecie, pieniądze by się zawsze przydały, ale to tam, co się działo, no generalnie to powiem tak, że się szefostwo pokłóciło między sobą, bo po prostu tak jak gadałem kiedyś, kolega kolegi kładzie ludziom kostkę brukową, nie? I no i generalnie spoko człowiek, ale on to robi ze swoją narzeczoną. I narzeczona... I on się z tą narzeczoną tam pokłócił, nie? Bo generalnie pierwszy raz widziałem generalnie, że ktoś wziął, że w ogóle widziałem dziewczynę jakąkolwiek na budowie, nie będącą jakimś tam operatorem, nie wiem, tej wywrotki albo koparki. I normalnie ona kładła razem z nami kostkę. Ja tam jej donosiłem kostkę, bo ja tego nie umiem robić. Ja nie umiem kłaść kostki brukowej. Znaczy no, nie umiem, ale mógłbym się nauczyć, jakbym dłużej popracował tam. Ale chyba dłużej nie popracuję. No i pół firmy jest na nią. Tak, wiem, że to może być dla niektórych z was ciężkie do zrozumienia, o czym ja gadam, bo tak, wiecie co, ostatni filmik też mnie chce też... A, właśnie. Powinien zacząć od tego, wybaczcie za spóźnienie, ale chcę podziękować za te 6 łapek w górę i za chyba 3 subskrypcje na jednym filmiku. Już 3 subskrypcje od jednego filmiku. To jest serio, wyniki jak na YouTube ogromne według mnie. Ja też żadnych shortów nie stosuję, może kiedyś zrobię, ale wątpię, bo widzę, że na shortach idzie się dużo dorobić subskrypcji.
Ale powiem wam, że jakoś mi ta forma kompletnie nie odpowiada i wolę rozmawiać tak na dłużej, żebyś coś szło z tego wynieść. No i wracając do meritum sprawy, wracając do tego kolegi, to ten kolega ma tą dziewczynę i on z nią prowadzi to na spółę. I 50% zakładu jest na nią. No i oni się generalnie dobrze dogadywali, jak ja z nimi wyjechałem, bo ja u nich tam nocowałem w ich mieszkaniu. No i wszystko wyglądało w porządku. Mówią mi nagle, że jest przerwa obiadowa, nie? No to ja gadam, okej. Że jest przerwa obiadowa i że mnie zawiezą na obiad, nie? Żebym sobie coś tam kupił w barze. No ja gadam, dobra. Kupiłem sobie tam, no i zanim jeszcze kupiłem sobie, no zanim kupiłem sobie, to się zaczęło. Zaczęło się od tego, że jeździliśmy od narzeczonej, od szefowej autem. Będę gadał szefowa i szef, żebyście bardziej, mówię, ja nie będę gadał, że narzeczonej od kolegi kolegi, no ale to już w sumie jest mój kolega, nie? Praktycznie. Bo rozstaliśmy się mimo wszystko na koleżeńskiej stopie, tylko powiedziałem mu, co mi nie odpowiada i już wam o tym zaraz opowiem. Mi nie odpowiada to, że po prostu jak to inaczej muszę to ująć jednak. A nie odpowiadał mi tam, no muszę wam tą całą historię przedstawić. No i sobie tak jedziemy i nagle i on tam troszeczkę autem jeździł dość szybko. Auto było dość stare, Renault Clio z... Kim ty jesteś? O kurde, jak on jest w zbroi, to on jest odporny. Tylko wykończę dziada, wiecie? A, dobra. No i to było Renault Clio tam z 2004 roku. Chyba dwójka. To była bodajże dwójka. I ono już było takie, no, rozlecane, nie? Ale jeździło, a kolega miał swoje auta, ale one były popsute. W jednym hamulce są do roboty, w drugim są te. Jak to się nazywa te drugie? Czekajcie, zaraz wam mi się wspomni. Wahacze. Po prostu, wiecie, te auto tak dość mu niestabilnie jeździło. A to jest do wywalenia.
To auto mu tak dość niestabilnie jeździło, nie? No i jechaliśmy tym autem. I on prowadził. I jak my zjeżdżaliśmy do tego baru na obiad, to tam był strasznie niski zjazd. Auto szarpło. I kurczę, wam powiem, ona powiedziała, że może delikatniej, bo ona już tak go kilka razy upominała, że jak tym autem jej jeździ. No i jak tym autem szarpnął, on powiedział, że na takim trupie jeździć to jest mu ciężko, nazwał to auto trupem. No jeszcze tam były bluzgi, ale jak ja wiem, że jesteście młodsi, to nie będę tutaj gadał bluzgami. Chyba że jesteście botami, to mi wtedy wszystko jedno, ale tak, wiecie, pooglądałem sobie niektórych kanały, nie? I wydawaliście mi się strasznie młodzi, <laughs> więc tutaj będę się ograniczał teraz. Chociaż może i wolelibyście, żebym się nie ograniczał jednak, ale no, powiedzmy to, że mam swoje standardy. No i wam już opowiadam dalej, co z tym autkiem było. Z tym autkiem było tak, że oni się pokłócili o nie. No, zaczęli tam się wyzywać, rzucać bluzgami. Tam byli prawdopodobnie jeszcze młodsi od was, przedszkolaki albo pierwszoklasiści nawet. No raczej nie jesteście przedszkolakami, jak jesteście w stanie napisać komentarz na YouTubie i przeczytać tytuł filmiku, chociaż no może się wcześniej nauczyliście czytać, też fakt, i pisać. Ale jak jesteście w stanie przeczytać tytuł filmiku na YouTube, to raczej nie. No i tam się podziało to, że oni zaczęli się kłócić między sobą. Zaczęli się kłócić. No ja poszedłem sobie jeść. Jeszcze to było wszystko w Częstochowie się działo, nie? Tak wam powiem. Ja sobie tam jem, oni się kłócą, oni nic nie zamówili, no ale mi dali pojeść. W sensie, no nie dali, w sensie dali... Ja sobie jadłem, oni się kłócili na zewnątrz i trochę jeszcze w barze, bo oni też chcieli zjeść, ale potem jednak nie chcieli zjeść i się zaczęli kłócić. Kolega rozwalił narzeczonej auto, szef rozwalił szefowej auto, tak powiedzmy. I ja patrzę, Znaczy rozwalił, poszła przednia szyba od kierowcy. W sensie poszła, zapadła się po prostu, nie szło jej dźwignąć potem. I rozwalił się bagażnik. Siłowniki z bagażnika, podnośniki, no takie coś, nie? No jeszcze kolega chciał, no wiesz, ono już chcieli się, że... O, ja myślałem, że tam będzie z nimi koniec, bo mi gadał. Jedna gadała, że z nimi koniec, ta jego narzeczona powiedziała, że z nimi koniec, on mi powiedział, że z nimi koniec. No ale potem się jednak już pogodzili, ale było problematycznie. On jej to auto naprawił, bo on był mechanikiem z zawodu, ale on wolał robić na kostce, bo więcej zarabiał, a jako mechanik to minimalną krajową zarabiacie ponoć. Jak ktoś jest jednak starszy, to może napisać, czy to jest prawda, czy nieprawda, no ale na tej kostce to ja mam 27 zł za godzinę miałem. No może jeszcze wrócę, nie wiem. Bo rozstaliśmy się na koleżeńskiej stopie, powiedziałem mi, co mi nie odpowiada. Ja gadam, że jeszcze byłem w Częstochowie i jeszcze tam taki inny typ do takiego baru wszedł. No taki powiedzmy, że wyglądał jak patus. Wchodzi i zaczyna wrzeszczeć: Cracovia! Potem nawet sprawdzałem, czy Cracovia ma jakąś zgodę z tym i się okazuje, że mają kosę z Rakowem Częstochową. No ja bym się bał tak gadać. A widziałem masę tych graffiti na murach, że Raków Częstochowa, nie? No i... Ale nie było tam żadnej zadymy, bo nie było nikogo w tym barze poza mną. On jeszcze się tam wtrąca w ich kłótnię, że jak on tak się do kobiety zwraca. Do mnie jeszcze podszedł, jak zobaczył, jak se wziął, powiedział: jo, jaki kowboj, ile sobie nałożył. Nie nałożyłem, tylko ile jaki kowboj, ile sobie wziął jedzenia. Jeszcze potem mi piątkę chciał przybijać. Jeszcze mi potem chciał piątkę przybijać, że jak mi powiedziałem, że mi smakuje, no to podszedł i z nim sobie piątkę przybiłem i tyle, a potem się dołączył do tej awantury, która go nie dotyczyła, że jak to on się do kobiety zwraca, nie? Ten szef. Ale on przyszedł tam do swojej kobiety, on chyba był naćpany, wiecie? To opowiadam dzieciom na YouTube. No ale mówię wam, jak samo życie wygląda, nie? Potem jeszcze wam... O, mnie zatruł dziad. A nie wziąłem sobie mleka, żeby się wyleczyć. No i tylko mówię wam, jak to wszystko wyglądało, żebyście wiedzieli.
Jak wygląda praca na budowie u mnie? Jak wygląda generalnie takie środowisko? No wiecie, no jak oni się kłócili, to ja się bałem, bo on powiedział, że 50 firm jest na nią. No i wiecie, i przerażenie, czy ja dostanę wypłatę, czy jakoś to będzie dalej funkcjonować. A on często obiecuje też, ten kolega kolegi, bo nawet mu ta dziewczyna powiedziała, że weź komuś nie obiecuj, jak ty gadasz z kimś, nie? No i to w sumie chyba jest na tyle w dzisiejszym odcinku, bo już mi się wydaje, że dość długo. Oczywiście zrobię miniaturkę, mimo że ja jeszcze mam ten limit czasowy, bo nie zweryfikowałem numeru telefonu, ale powiem wam, że zweryfikuję swój numer telefonu na 100 subskrypcji, bo chcę wtedy live robić, nie? Zobaczymy, ilu was będzie i tak dalej. Zrobię to w takiej jakiejś godzinie, jak wiecie, jak patrzyłem, że jesteście młodzi, to zapewne do szkoły chodzicie, to będzie pewnie piątek wieczór, nie? Najlepiej, albo sobota wieczór. Bo będzie się tak to mama na was darła, że jeszcze siedzicie przed kompem zamiast iść spać, jak żeby na przykład niedziela, albo no jeżeli by następnego dnia do szkoły, albo w jakiś taki luźniejszy dzień. No ale to chyba tyle. A dzięki, jeżeli obejrzeliście do końca. No i trzymajcie się. Cześć.